Nazywam się Aleksander Majak, znajdujemy się w serwisie Akademia Autoserwis. Tu jesteśmy jakieś chyba sześć siedem lat w tej, w tej lokalizacji. Generalnie robimy każde marki samochodów, każdą w zasadzie naprawę, no to jest kwestia indywidualnego podejścia, co się dzieje z samochodem i tak dalej. Nie robimy jedynie automatycznych skrzyń, skrzyń biegów, blacharki. Z Inter Cars współpracujemy już od paru, paru ładnych lat. Współpraca bardzo dobrze wygląda, duża dostępność części, w miarę szybkie terminy realizacji oczywiście. No jest na, na, na dobrym poziomie to wszystko, więc stąd jest jakby naszym głównym partnerem, dostawcą części. Z racji współpracy, wiadomo, z Intercarsem, no, korzystamy z ich z katalogu do, zamawia, do zamawiania części. Wiadomo, nikt się teraz nie bawi już w telefony i tak dalej, to jest rzadkość. W katalogu mamy dostępne numery, numery W I N, rysunki techniczne, można łatwo sprawdzić dostępność w magazynie, czas realizacji, ceny, wszystko, podgląd mamy do wszystkiego, nie trzeba dopytywać, nie trzeba szukać. Korzystamy z bioserwisu, no z racji, wiadomo, norm ekologicznych i tak dalej, jest to duże ułatwienie dla warsztatów. Możemy zdać praktycznie każdy odpad, każdy to, czy to jest akumulator, czy to jest opona, filtry papierowe, metalowe, olej przepracowany. Jeżeli dobrze się skonfiguruje program, czy z bioserwisem, to jest kwestia dwóch, trzech kliknięć, gdzie można wszystko po prostu załatwić. Kartę przekazania odpadu, załatwić transport, przyjeżdża, przyjeżdża transport, odbiera odpady i tyle. No, my się już dalej tym nie zajmujemy. Mamy czystą głowę. Z eSową korzystamy no, z racji współpracy z Intercarsem. Jest to program, który no, daje nam też sporo możliwości. Nam, jak i również klientom. No, klienci mają dostęp do swoich archiwalnych napraw, kiedy, co było robione, przy jakim przebiegu. Można drukować pełne, pełne zlecenia z wykazem listy części, z cenami, ze wszystkim. Teraz jeszcze dodatkowo połączenie katalogu ze Sową, które poprawia jakby samo zamawianie części, dodawanie do programu, kosztorysy, faktury. No dużo rzeczy można zrobić z, z poziomu, z poziomu eSowy i to na, tak naprawdę sporo przyspiesza, sporo przyspiesza pracę i, i przede wszystkim nie ma zamieszania. Wszystko wiadomo, gdzie co jest, czy to jest magazyn, czy to są zlecenia bieżące, archiwalne. Wszystko, że tak powiem, jest w jednym miejscu.